Mateusz, dziś przypadł Twój 200. mecz w Ekstraklasie. Serdeczne gratulacje. Kawał piłkarskiej historii za Tobą.
Nie no, nie przesadzajmy, to dopiero <laughs> tylko 200 spotkań. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze trochę w tej Ekstraklasie pograć, ale no tak powiedziałem sobie, że od 200 meczu zacznę dopiero liczyć.
Dziś Wasza gra mogła się podobać kibicom. Przez cały czas byliście przy piłce. Optyczna przewaga na pewno po Waszej stronie. Chyba zabrakło dzisiaj odrobinę szczęścia pod bramką rywali, żeby wygrać.
No na pewno stworzyliśmy sobie bardzo dużo sytuacji. Ta gra w pierwszej połowie mogła się podobać i ze strony Zagłębia, i ze strony Cracovii, bo to był chyba dobry mecz. Tak to przynajmniej ja odczuwałem z boiska. W drugiej połowie trochę opadliśmy z siły i to była raczej taka wymiana ciosów. Sam biorę na klatę dwie sytuacje w pierwszej połowie. Nie pamiętam, kiedy wychodziłem sam na sam, miałem tak dogodne sytuacje, więc na pewno będę musiał jeszcze się nad tym zastanowić i ukłonić do tych wszystkich sytuacji, jeszcze raz je obejrzeć i wyciągnąć wnioski.
Trener przed tym spotkaniem powiedział, że potrzeba wam spokoju, potrzeba takiego wyniku, który da wam właśnie trochę odetchnąć. Powiedz, czy ten remis da wam trochę spokoju w głowach? Możecie już czuć się troszeczkę spokojniejsi o tą waszą grę?
No na pewno my nie gramy złej piłki, bo my czujemy, że gramy dobrze, stwarzamy sobie mnóstwo sytuacji, my po prostu musimy te sytuacje wykorzystywać. Ja pozwoliłem sobie powiedzieć w tygodniu, że my naprawdę jesteśmy spokojni o to wszystko, my w końcu zapalimy, bo ta gra wygląda bardzo obiecująco, więc spokojnie, trzymajmy się, chłodne głowy, do przodu, zaczniemy punktować.